Zapisuję tutaj niektóre piękne wiadomości od Szymona, bo niezależnie od tego, jak potoczy się nasza historia, to wierzę, że będzie ona piękna. Jesteś dla mnie darem od Pana Boga. Nic nie cieszy mnie tak, jak spędzenie życia wraz z Tobą, według Jego planu. Pragnę uczyć się wciąż, jaki jesteś, kim się stajesz i przyjmować ze wszystkim, co przyniesiesz do naszego wspólnego domu.
Przez ostatnie dni przygotowań dużo myślałem o naszych początkach. Wracałem pamięcią do rekolekcji wakacyjnych, na których razem posługiwaliśmy. Wtedy pierwszy raz oglądaliśmy nocą gwiazdy i broniłem się przed luną. A dzisiaj rozpoczynamy kolejną, jestem przekonany, piękną przygodę, jaką jest małżeństwo i budowanie życia już razem. Chciałbym Ci na koniec powiedzieć, że ogromnie się cieszę, że w tę podróż wyruszamy razem, w zdrowiu i chorobie, w dobrej i złej doli, aż do końca życia. Bardzo chcę, byś wiedziała jedno. Artuś, jesteś wystarczający. Kocham Cię.
Marto, Bóg cię kocha. Wiesz o tym, nie? Szymonie, Bóg cię kocha. Ma dla was wspaniały plan. Skoro Bóg nas kocha, to jest pierwsza rzecz, którą trzeba przyjąć, że Bóg mnie kocha. Dał mi życie, błogosławi mi. To jedyną odpowiedzią na miłość jest miłość. To jest najwłaściwsza odpowiedź.
I ride into the silence, alone in the quiet. I'm tired, but I like it. I'm a long way from home, but the further in I go, the closer I will be to out in the open, out in the open, out in the open, out in the open, wide, wide open land.
Wild, wide open land.